Czasami jest tak, że ta higiena życia z nieszczęściem czy z trudem jest związana też z naszym wieczorem. To znaczy bardzo dla mnie jakby trudne jest to, żeby rzeczy, które wydarzają się trudne, nie przekładały się na noc i na to, że te myśli trudne wracają całą noc, martwię się. Jest coś takiego czasami, czy nasze zmartwienia, nasze troski wracają wtedy, kiedy chcielibyśmy teoretycznie odpocząć i zasnąć, ale nie możemy sobie z tym poradzić. Ola i Marcin Sawiccy witają w podcaście u Sawickich.
W naszym podcaście dzielimy się doświadczeniem związanym z edukacją, a także wychowaniem. Witamy serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. A dzisiaj inspiracją do naszej rozmowy jest taki króciutki fragment książki napisanej przez Joannę Kuciel-Frydryszak Iłła, czyli opowieści o Kazimierze Iłłakowiczównie, którą przy okazji gorąco polecam. A w tym momencie, w którym przeczytałam ten fragment, jakoś obydwoje zareagowaliśmy, wow, ale ciekawe, ciekawa myśl, ciekawa inspiracja. To jest dosłownie jedno zdanie, które zostało zapisane przez nią w jakimś jej pamiętniku, a pochodzi z rozmowy, pochodzi z inspiracji, którą była rozmowa z jej zaprzyjaźnioną z nią Różą Raczyńską z Potockich. I to zdanie brzmi tak. Rozmawiałyśmy kiedyś dłużej o higienie nieszczęścia, jak je dźwigać spokojnie, pogodnie, a nawet bez szkody dla zdrowia. Brałyśmy pod uwagę wszystko, pożywienie, rodzaj kąpieli, rozrywki, żeby w długim nieszczęściu się nie rozłazić. I to zdanie, ja od razu przerwałam czytając, zawołałam ciebie, Marcinku, <laughs> żebyśmy się nad nim chwilę pochylili, bo tu nawet nie chodzi o jakby szukanie dobra w każdej sytuacji, w każdej trudnej sytuacji, tylko znajdywanie sposobów, w jakiś sobie radzić z tymi momentami, w których jest nam po prostu ciężko, a historia jej życia jest też historią niełatwą. I ten cytat był dla mnie bardzo, bardzo budujący, bo myślę, że bardzo wielu z nas niesie różne trudy, mniejsze i większe, trwające krócej bądź dłużej, i nie zapadanie się w nich, a właśnie znajdywanie tych sposobów radzenia sobie, jak to ona pięknie nazywała, ta higiena nieszczęścia. To jest jej cytat.
Tak, bo dla mnie jakby w tym, co mnie na przykład tak zafrapowała, jak użyłaś tego sformułowania, bo higiena kojarzy się z czymś, co przechodzimy jakimś procesem, który oczyszcza.
Mhm. Mhm.
I z kolei to jest tak, że ona nie musi być, tylko w pewnym momentach jakby pojawia się potrzeba czy sytuacja, w której musimy dokonać jakichś czynności higienicznych, nazwijmy to.
Mhm.
I dla mnie to jest trochę tak, że To nie jest tak, że ja oczekuję, że nastąpią, że będą. Jestem jakimś masochistą, który się cieszy z tego, że w życiu przychodzą trudności, czy jakieś mniejsze czy większe nieszczęścia, ale z drugiej strony, nie wiem, jak to do końca określić, ale ten sposób przechodzenia tych trudnych chwil czy nieszczęść w dużej mierze wpływa na taki całokształt i perspektywę swojego życia. I te jakby przechodzenie dalej do jakiejś takiej normalności, szczęśliwości, ciepła i jakiejś takiej równowagi. Też jestem daleki od takiego sformułowania, że w życiu musi być tyle samo czegoś czy tamtego i dopiero w życiu jest w równowadze. Nie jest tak, prawda? Możemy podać albo sami z naszego życia okresy, kiedy jest więcej tych dobrych albo trudnych chwil. Ale ta higiena, to sformułowanie higiena tego trudu, higiena nieszczęścia jest związana dla mnie z takim w każdej sytuacji poszukiwaniem pewnej równowagi, a także tam co na końcu w tym cytacie było takie fajne stwierdzenie, żeby to nieszczęście tak się takie nie rozlewało, nie rozpływało, nie wypełniało całej przestrzeni, w której ja żyję. Nie chcę jej sprowadzać tylko do sprawy do załatwienia, bo to są często emocje, nie da się załatwić jako sprawy do załatwienia, ale z drugiej strony bez odrobiny takiego roztropności w ogarnieniu tego trudu czy nieszczęścia nie damy sobie rady, albo możemy się czasami wręcz w niej pławić. I dlatego ja słysząc to, zacząłem się sam zastanawiać, bo dla mnie jakby urok w pewnych takich refleksjach mam tutaj siebie, jakby branie to trochę do siebie i do jakiejś takiej rzeczywistości, która jest dookoła, co ja robię, albo mogę robić, albo czego nie zauważam, ale mam w zwyczaju, żeby pewne nieszczęścia czy trudy przejść, ogarnąć i żeby z tego wyszło coś sensownego. I na przykład, nie wiem, jaki powinienem mieć tego dnia rytm życia, żeby ten trud nie zdominował, albo żebym nie był w sytuacji, że nie chcę wstać następnego dnia z łóżka, bo jest mi bardzo źle, bardzo smutno i nie nadaje się do niczego. I takie rzeczy, jakby co zrobić, żeby o tej sprawie powiedzieć, ale zamknąć i spróbować żyć czymś innym na chwilę, żeby złapać gdzieś, wytknąć tą wodę z tego oceanu trudu, w którym w danej chwili jesteśmy i złapać powietrze, ale z drugiej strony nie udawać, że tego nie ma. Czasami to są takie proste rzeczy. Czasami przy tym trudzie czy nieszczęściu jest to, że możemy komuś opowiedzieć. Czasami jest tak, że na głos opowiedzieć sobie. Ja zauważyłem, złapałem siebie, kiedy ja na głos nawet sobie coś wypowiem, to wtedy jest lżejsze.
Tak.
Zapytać kogoś albo generalnie dać sobie trochę czasu, żeby spojrzeć z jakiejś perspektywy na coś. I to są wszystko takie czynności higieniczne, które powodują, że Ten trud czy nieszczęście jest czymś naturalnym, co się zjawia w życiu i żyjemy z tym, a z drugiej strony, to się dzisiaj tak modnie mówi, że coś jest zaopiekowane, <laughs> nie? Czy jest zaopiekowane, czy nie jest zaopiekowane, ale tak poukładane, że pozwala mi normalnie żyć i mieć świadomość tego, że to jest dzisiaj, tu i teraz, jutro będzie coś innego i nie będę już musiał tą rzeczą żyć, ale nie tylko dlatego, że o niej zapomniałem, choć to też jest taki element takiej higieny, że po prostu o pewnych rzeczach można zapomnieć i ta pamięć lub brak pamięci też temu służy, ale że to nieszczęście, ten trud jakoś przetrwałem. My często mówimy o tym czasami w naszym podcaście, jak można sobie radzić też z trudami. Mówić, opowiedzieć, przeżyć, nazwać to sobie, a czasami przerwać coś, prawda? Albo czasami zmienić rytm działania, czasami coś poczytać, czasami coś obejrzeć, czasami wyjść na spacer. Tych rzeczy higienicznych jest bardzo dużo. Ale to słowo higiena, nieszczęście, a jednocześnie higiena świadczy o tym, że to nieszczęście jest czymś tak naturalnym i w jakimś, nie chcę powiedzieć, że niezbędnym, bo tak jakbym opisywał nasze życie, że ono jakby musi się składać z trudów, ale składa się z drugiej strony z tych trudów i kropka.
Ja właśnie tak myślę sobie, żeby tu może nie być gołosłownym i jakiś konkretny przykład też dać, bo no, jakieś chwilę temu przeżywaliśmy, czy przeżywamy jakąś pewnego rodzaju trudność i odpowiedzią, pomysłem na to, żeby w jakiś sposób przeżyć tę trudność było to, że otworzyliśmy nasz ukochany Booking.com, a tak naprawdę co innego, tak? <laughs> I wybraliśmy się na weekend do Budapesztu. Akurat dlaczego do Budapesztu? Pomyśleliśmy, że jeszcze nigdy nie byliśmy, więc warto pojechać do Budapesztu, takie hasło fajne. Tam w tym Budapeszcie ten fragment do tego miejsca, że tak powiem, w tej książce dojechałam. Ale chodzi o to, że ten nasz Budapeszt, taki już w cudzysłowie go może nazwać, niesamowicie nas oderwał, bo życie się toczy, bo trzeba sobie z tym problemem czy z tą sytuacją poradzić, a jednocześnie to był taki konkret, który nas bardzo mocno jakby odciągnął od tej może codzienności, która nam się gdzieś kojarzy ciągle z czymś. I to było wspaniałe. I to właśnie tak myślę sobie, <laughs> że to była taka właśnie taka higiena przeżycia tego. I oczywiście nie chodzi o to, żeby wszyscy wyjeżdżali do Budapesztu i w ogóle, żeby wszyscy wyjeżdżali, tylko myślę sobie, że dla nas akurat bardzo często te nasze wyjazdy. Jeżeli mówię o takim konkretnym przykładzie naszego życia, dla nas często jak już w czymś trochę za mocno się zatapiamy, to mówimy, pora na wyjazd, trzeba wyjechać, trzeba znaleźć życie.
No tak, ale ja przyznaję, że taki everyday, taką higieną dla mnie jest to, że Też z takich ostatnich dni, że jeżeli jest coś takiego, że się za czymś za mocno jakby trapię, że jest jakiś trud, nie chcę nazwać nieszczęście, ale taki duży trud, to na przykład wzięcie taczek i poukładanie drewna z miejsca na miejsce, w którym ma tam należeć, tam bliżej w kotłowni czy coś, i 30 minut takiej, wydaje się, intensywnej czy godzina ciężkiej pracy powoduje, może przez sam fakt tego, że tak, jest zrobione, ułożyłem, zrobiłem, zmęczyłem się, wpuściłem to trochę, widać efekt, tak.
Mhm. Mhm. I widać efekt.
Czasami zdarza się, że łatwiej mi wracać do domu, do ciebie czy do dzieci, jak jechałem na rowerze, bo z kolei pewne trudy po prostu wpuściłem w pedały. I nie to, że ja o nich zapomniałem i że one nie istnieją i że nie należy znaleźć rozwiązania, tylko w jakiś sposób fizycznie zostały przepracowane i generalnie ten rower był takim trochę buforem do tego, żeby do tego wrócić jeszcze raz. I czasami jest tak, że ta higiena życia z nieszczęściem czy z trudem jest związana też z naszym wieczorem.
Mhm.
To znaczy bardzo dla mnie jakby trudne jest to, żeby rzeczy, które wydarzają się trudne, nie przekładały się na noc i na to, że te myśli trudne wracają całą noc, martwię się. Jest coś takiego czasami, czy nasze zmartwienia, nasze troski wracają wtedy, kiedy chcielibyśmy teoretycznie odpocząć i zasnąć, ale nie możemy sobie jakby z tym poradzić. Ale to dla mnie takim rzeczą, która jest najbliższa, to jest jakby dobra lektura wieczorem, taka, która jest z jakichś powodów ważna, nie jest za trywialna, a jednocześnie nie jest zbyt skomplikowana.
Mhm.
Ja lubię sobie czytać książki o rzeczach, które kiedyś były dla mnie jeszcze bardziej fascynujące, może nimi nie żyję na teraz, bo nie wiem, nie jeżdżę, nie odwiedzam, nie coś tam, ale biorę sobie, nie wiem, jakiegoś Karpińskiego czy Muratowa i czytam o jakichś słonecznych, spokojnych miejscach, które też kojarzą się z takimi dobrymi emocjami, gdy tam jechałem, gdy pierwszy raz coś się wydarzało.
Mhm. Mhm.
I przyznaję, że to nie jest jakby zabijanie tego trudu, tylko ukazywanie trochę dystansu.
Mhm. Mhm.
I to są takie lekarstwa na to, ale z drugiej strony no, nic nie zastąpi tego, że jednak tą trudność jakoś trzeba rozwiązać.
Mhm. Mhm.
I zwykle w życiu jesteśmy stawiani w takich sytuacjach, że czy tą rozmowę, czy tą sytuację, no musimy jakoś rozkminić, czy to spotkanie jakoś odbyć, to i tak się musi wydarzyć.
Tak.
Ale też jest moim zdaniem ważne to w tej higienie nieszczęścia to, że jak już sobie coś zdecydujemy i postawimy, dobrze, jutro o 16 spotykamy się z kimś, żeby o czymś porozmawiać i wtedy jemu coś powiemy, albo jej coś powiemy, albo ktoś nam coś powie.
Tak.
Dobrze, to mamy tą granicę i do tej 16 zajmiemy się innymi rzeczami, które mamy i starajmy się do tego już myślami nie wracać, nie rozgrywać scenariuszy.
Mhm. Mhm.
I wydaje mi się też, że mi osobiście pomaga w takiej higienie bycia z trudami czy nieszczęściami to, że nie wymyślaj, nie przewiduj, co się może stać w czasie tych trudnych rozmów, które będą konsekwencją tego trudu, który aktualnie istnieje. No co się stanie, to się stanie. O czym będziemy rozmawiali, to będziemy rozmawiali. Co będziemy musieli zrobić, to będziemy musieli zrobić. Ale teraz jest dzień i już nie muszę się tym zajmować.
Mhm. No tak jak wspomniałeś o tych skojarzeniach, że coś przywołuje dobre skojarzenia, że wtedy jest fajnie w takim momencie trudnym. Ja zawsze tak sobie przypominam, że mamy takie dwa ulubione spacery na jedną bądź na drugą stronę naszego domu.
Tak.
Na tą górę bądź na tą górę, to na tą górę zawsze idziemy <laughs> rozwiązywać trudności, a na tą stronę, że tak powiem, góry idziemy po prostu na spacer i po prostu beztrosko. I podobnie, a ponieważ mieszkamy na granicy, bardzo blisko granicy, mamy jakoś takie skojarzenie, tak myślę, że jak jedziemy na Słowację, to jest przeważnie droga albo na narty, albo w Tatry, bo przez Słowację jedziemy w Tatry i czasami po prostu potrzebujemy nawet tylko tam przejechać się na chwilę,
Nie w taty, przez granicę.
przejechać przez granicę, bo tam już jest po prostu, no to jest jakoś jedno z pomysłów, tak, przejedziemy przez granicę, ostatnio tam przejechaliśmy dosłownie 4 kroki za granicę, żeby zmienić ten jakby, zmienić to powietrze, <laughs> zmienić to, czym oddychamy na chwilę, przypomnieć sobie, aha, to jest ta granica, gdzie zwykle jeździmy na narty, albo kierunek Tatry.
Tak, tak. Tak.
Uwielbiam to właśnie, jak zamknęli granicę w czasie pandemii, to był bardzo duży problem dla nas, czy my tą zagranicę tak lubimy.
Tak, tak, tak. Nie mieliśmy tego.
Ale jeszcze tak pomyślałam sobie troszeczkę, może to zabrzmi bardzo tak górnolotnie, ale myślę, że to jest bardzo osobiście moje też, takie radzenie sobie z tymi trudnymi sytuacjami. Ja na przykład uwielbiam poranną mszę, cichą, recytowaną, krótką, jeśli to się udaje przed zajęciami. Ale to jest na przykład taka moja przestrzeń, albo wejście na chwilę do kościoła i pobycie po prostu zwykłe. I to mi zawsze bardzo dużo daje, takiej siły, że ja to zostawiłam. To już Pan Bóg się tym zajmie dalej, takiego oddania. No.
Na przykład mi bardzo pomagają w ramach takiej higieny trudu. Zwykle trud, czy trudność, czy jakaś nieszczęśliwa sytuacja jest związana z relacjami, z ludźmi. Bo jak są rzeczy takie od nas czasami niezależne, chorobowe, to one mają swoją specyfikę, ale mają inną charakterystykę. To na przykład mi jakby dla tej higieny tego nieszczęścia czy trudu pomagają takie odważne rozmowy. I to nie chodzi o to, że ja mam je dopracowane do perfekcji, wiem jak rozmawiać i mogę napisać książkę Odważne rozmowy razy dwa, bo polecam bardzo, jest taka książka Odważne rozmowy, którą polecamy, która właśnie o tym opowiada, ale generalnie ta rozmowa, jakkolwiek by nie była poprowadzona, ale że generalnie mówi się z tą, rozmawia się z tą osobą, wobec której coś się zrobiło, albo która coś zrobiła i coś wyjaśniamy i mówimy sobie, to jest dla mnie też taka higiena.
Dwa. Mhm. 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 Mhm.
Nie to, że ja mu wywalę, albo ktoś mi wywali, tylko że sobie po jakimś czasie wysłuchamy się i dla mnie czasami samo postanowienie sobie albo umówienie się z tą osobą, dobrze, to się umówimy na, choćby ta rozmowa miała ciężki przebieg, to już sam fakt umówienia się to jest jeden punkt taki bezpieczny, a drugi to, że to się odbyło.
Mhm. Mhm.
I mi się wydaje, że też nie powinniśmy przy tej okazji tej higienie tych trudów i nieszczęść, to warto sobie jakby powiedzieć, że trochę trzeba brać się za rogi, to znaczy, że bardzo niedobre jest zakopywanie tego, to tak jakby leczenie się trochę jakimś opium, prawda, że wezmę sobie coś, co pozwoli mi zapomnieć, a różne rzeczy jakby wychodzą w naszych rozmowach, relacjach czy różnych historiach.
Mhm. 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 Mhm.
I warto moim zdaniem jakby podejmować, i nie chcę powiedzieć, że uda się zamknąć tą sprawę, ale generalnie choćby się podejmuje taką próbę uczciwego, naturalnego rozwiązania pewnego kłopotu.
Mhm. Mhm. Mi się jeszcze tak kojarzy, jak ty mówisz teraz o tym, że na przykład dla mnie też takim miejscem takiego właśnie oddawania, czy też jakby spuszczania trochę tego powietrza jest pisanie. Ja sobie zawsze idę pisać mój pamiętnik i to przelanie, bo rozmowa na pierwszym miejscu to zawsze, ale też to pisanie, to takie pobycie ze sobą, takie zreflektowanie się, ubranie tego w słowa, zaplanowanie. Mi na przykład też bardzo, bardzo pomaga.
Ale dla mnie <laughs> ta higiena tych nieszczęść ma jeszcze taki aspekt taki edukacyjny, no w sumie rozmawiamy dużo o edukacji, to znaczy tak jak Grek Zorba w filmie Grek Zorba, jak jest na końcu finałowa scena, nie chcę spoilerować filmu chyba z lat 50.
No tak. No właśnie.
Tak, ale generalnie kiedy wydarza się katastrofa, pojawia się takie słowo, jaka piękna katastrofa. I wtedy tam Grek Zorba wyjawia swój pogląd na życie, który w jakiś sposób pokazuje przez cały film głównemu bohaterowi. Ale zmierzam do tego, że my w szkole czasami, jak pracujemy z dziećmi, czy wychowawczo z dziećmi jako rodzice, uważamy, że tak powinniśmy iść tak po sznurku od dobrej chwili do dobrej chwili. No to od fajnego wydarzenia do fajnego wydarzenia. I to jest dobre, w tym nic złego, ale generalnie jako rodzice, no to chyba wszyscy jako rodzice, jako nauczyciele doświadczamy, że w szkole i w domach jest też mnóstwo trudnych sytuacji. Ktoś coś brzydko odpowie, pysknie, zrobi bratu, siostrze, wydarzy się coś w klasie, kibel zepsuje wspólny, nie wiem, zbije szybę, okno, cokolwiek. I to są takie sytuacje, takie mikro nieszczęścia i trudy, których jakby rozwiązywanie na co dzień uczy i wprowadza nas, My się jakby jako dorośli cały czas uczymy, ale też naszych podopiecznych, jak z tym się jakby zmóc, prawda? Typu, no zdarzyło się nieszczęście, wybił szybę. No to oczywiście można ganiać, krzyczeć, kiedyś lanie, teraz po prostu jakaś inna sankcja, coś tam, coś tam, ktoś nic do kogo nie mówi, obraża się, krzyczy i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Ale generalnie są to takie sytuacje, które też te nieszczęścia można rozwiązywać w jakiś inny sposób. No powiem, no dobra, no co zrobimy? Komuś jest przykro, co zrobimy z tą szybą, skąd weźmiemy kasę, stało się, co zrobić, żeby drugi raz tak nie było, kurczę, pieczone. I ten moment, i to powoduje, że to rozwiązywanie, uczenie się tych, rozwiązywania tych sytuacji trudnych i takich nieszczęśliwych zbiegów okoliczności, nieszczęśliwych wypadków, uczy w ogóle nas, jak żyć i współżyć w realu z ludźmi.
Mhm.
Poza tym o ile te nieszczęścia i te przypadki odbywają się w realu, to one są bezcenne, bo w realu można je rozwiązywać. Kiedyś, czytałem niedawno takie badania były a propos różnych trudnych sytuacji, to okazuje się, że w cudzysłowie w dawnych czasach, takiego pokolenia jeszcze X, jak to mówią, były bardzo trudne sytuacje, na przykład kiedy dzieci były gnębione przez jakichś łobuzów w szkole.
Mhm.
Ale praktycznie, z racji, że to było w realu, to łatwiej było od tego uciec i rozwiązać wtedy, niż teraz, kiedy następuje cyberprzemoc i dzieci są nękane w sieci.
Mhm. Mhm.
I to jest tak, jeżeli nie nauczymy się tego rozwiązywać w realu, to ta sieć nas jakby z jednej strony pochłonie, a z drugiej strony może przyjdą czasy, zaczniemy doceniać te rzeczy, które się dzieją w realu, bo one są konkretne i 100 razy łatwiejsze do rozwiązania niż coś, co może się dziać gdzieś tam, prawda?
Tak, tak.
I na dodatek jeszcze to było pokazane, że te nękanie w sieci ma dużo bardziej negatywny stosunek, albo jakby o parędziesiąt, prawie rzędu ponad 20% większy jest później współczynnik tendencji do takich działań samobójczych wśród młodzieży, niż w sytuacjach, kiedy te nękanie czy te nieszczęścia następują w realu.
Mhm.
Bo w realu ma to charakter taki właśnie higieny. Wiadomo kto, wiadomo kiedy, wiadomo co się stało, można uciec, zmienić szkołę, wezwać, porozmawiać, postarać się coś jakoś załatwić, a w momencie taki no name, jakichś ników, jakichś imion, osób, które nie istnieją, kiedy jesteś w sieci, to tamten charakter nieszczęść albo takiego w ogóle jakby takiego trudnego świata ma zupełnie inny charakter.
Tak.
I wtedy opowieści o tym, co napisała tu, nawiązując do cytatu Pani Pawlikowska, Iłłakowicz, przepraszam bardzo, Iłłakowiczówna, to możliwość, nie wiem, kąpieli, odpoczynku, porozmawiania z kimś, czy zachowań jakichś takich, które doprowadzą do higieny nieszczęścia, wydają się dużo prostsze niż to czasami niesie ten współczesny świat.
Pani Iłłakowiczówna. Jeszcze tak myślę, tak powolutku lądując, taką jeszcze mam myśl, taką refleksję przyszła mi do głowy, bo cały czas się zastanawiamy, jak my sobie radzimy, czy jak moglibyśmy sobie radzić, czy jak sobie po prostu wymyślamy te różne sposoby.
Lądują.
Natomiast tak myślę, że my bardzo często stajemy wobec faktu, że ktoś koło nas przeżywa jakieś nieszczęście, czy jakiś trud, czy doświadcza czegoś bardzo niedobrego, czy trudnego. I tak myślę, że mamy takie tendencje, ogólnie tak rzecz biorąc, do tego, żeby dobrze poradzić, żeby powspółczuć, żeby wyrazić może swoje zdanie na temat, jaki błąd ten ktoś popełnił i dlatego się znalazł w tej sytuacji, albo jeszcze przypadkiem obronić osobę, która jest przyczyną. I tak myślę, bo tego ciągle się staram uczyć od pani Marii Berlińskiej, naszej kochanej. Ona zawsze mówi o tym takim towarzyszeniu i o tym zwracaniu uwagi na to, na takie piękne słowa, jakie to musi być dla ciebie trudne. I takie zdanie, jakie to musi być dla ciebie trudne, wyzwala nieprawdopodobnie dużo też takiego, jakby to powiedzieć, takiego otwarcia, takiego pokoju w tej osobie, która to przeżywa.
Mhm. Mhm.
A w jakikolwiek inny sposób, gdy my zaczynamy to oceniać, no właśnie nawet współczuć, a już, przepraszam, nie daj Boże, radzić, co powinieneś zrobić w tej sytuacji, to ta osoba jeszcze bardziej się w tym swoim nieszczęściu, ja mówię teraz tak jakby od siebie, zapada.
Mhm.
I tak myślę, że jakie ważne jest to takie zwykłe bycie koło kogoś.
Mhm.
Bycie, czasem po prostu jestem, jakby co, to jestem. Pamiętaj, że jestem. I my tego też potrzebujemy, takich osób, które są koło nas, gdy my przeżywamy. I myślę, że to też jest ważne, żeby takich osób szukać w takich sytuacjach, nie? Jako też, żeby jakby dbać o to, kim się otaczamy, że też jest to w jakiś sposób nasz wybór, nasza praca nad tym.
Tak.
No więc żebyśmy tak nie <laughs> zapadli się.
Dzisiaj, tak. Tak, znaczy, tak, wiesz, teraz tak kończąc, lądując, to właśnie nie namawiamy tego, żeby się cieszyć, ale żeby uczyć się żyć z tymi trudami, nieszczęściami, a z drugiej, a z kolei te słowo higiena jakoś tak tego nieszczęścia dla mnie oznacza, że one w jakiejś mierze, gdy pokonujemy te trudności, czynią nas, nie chcę powiedzieć odrobinę lepszymi czy szlachetniejszymi, Ale może bardziej wrażliwymi, a z drugiej strony bardziej zdystansowanymi do tego, co niesie życia, w tym takim bardzo harmonijnym, spokojnym znaczeniu.
Tak. Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję, <laughs> życzymy spokojnego pozostałej części dnia.
Bardzo dziękujemy Państwu za wysłuchanie naszego odcinka.
I zachęcamy do pozostawienia komentarzy i podejmowania dyskusji.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami MMS oraz portalem Edukacja Można Inaczej.